Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj filmik z losowania konkursu z iModem. Sprawa wygląda następująco, że to jest film konkursowy, o proszę bardzo, że ja losuję u siebie zwycięzcę, bo będzie dwóch zwycięzców. Ja losuję od siebie zwycięzcę, a na kanale u iModa poszło losowanie też i on będzie losował swojego zwycięzcę z tego konkursu. Także ja jednego zwycięzcę losuję od siebie i tej osobie ja będę wysyłał nagrody, a imod będzie swojemu wysyłał nagrody, też moje produkty DBaits. I dobra, tu jest filmik konkursowy, standardowo. Wybór losowy komentarzy, losowanie za pomocą komment, tutaj picker, coś tam możecie sobie sprawdzić stronę. I tak, kopiuję. O, kopiuję cały razem z tym HTTP. Kopiuj, op, wklej. Dobra, co tu mamy? Co tu mamy? Filtruj zduplikowanych, filtruj komentarze na podstawie określonego tekstu. O, coś mi się tutaj przesunęło. O, jestem z powrotem, dobra. Filtruj komentarze na podstawie określonego tekstu. Filmuj zduplikowanych użytkowników i biorę udział było w konkursie. Biorę udział w konkursie, tak? Otrzymuj komentarze z YouTube. Proszę bardzo. 660 komentarzy. Rozpocznij loterię i wybierz zwycięzcę. Proszę bardzo. Zaczynamy. Za chwilę pojawi się zwycięzca tego konkursu u mnie. Jedziemy z tematem.
Damian Mik. Damian Mik zwycięża. Damian Mik zwycięża. Słuchaj, napisz po prostu pod moim komentarzem na filmie YouTube, mój komentarz jest przypięty na górze. Napisz, że to ty wygrałeś z tego oczywiście profilu. Napisz z tego oczywiście profilu, że to ty wygrałeś i będziemy się po prostu kontaktować. Jeszcze raz gratuluję zwycięzcy. I tyle ode mnie, także niedługo pojawią się kolejne konkursy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jak macie jakieś fajne pomysły na konkursy, piszcie. No i tyle, trzymajcie się, to tylko filmik konkursowy. Trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego.